Siema widzowie, a dzisiaj jesteśmy na klocu po długiej przerwie. Mamy w ogóle autojumpa. Yy, siema Matiolek.
No siema.
A jak się autojumpa wyłącza?
Mm, e, musisz tak jakby wyjść z serwera
O matko.
i wejść na menu główne, wiesz, tam gdzie się od razu odpala.
A nie... No.
Serwera, no i tam masz takiego ludzie, ludzika z, z boku.
No. Gdzie tu?
No i klikasz w niego i tam jest auto jump.
Autojump, dobra, wyłącz. Dobra, jest tryb wieloosobowy. Teraz zjeżdżamy na dół. Nie mogę wam pokazać tego I P na kloca, bo potem będzie wjazd mocny. Dobra.
Ej, jeju. Po co ja sobie założyłem koszulkę na głowę?
Nie wiem. Dobra, ogólnie dzisiaj, to jak widzicie, to jest mój nowy dom. Budowałem go przez godzinę ponad.
A ja jem kurczaczka.
Udało, udało mi się zbudować. Po jakimś to czasie, no, wreszcie się udało. No więc jest git. Udało nam się. Matiolek coś tam wysyła, nie wysyłaj nic nawet. Czy ja tu mam jakiś chleb? O, mam chleb, dobra. Spoko, że nie słyszysz. Halo.
Bob.
No dobra, słyszysz, nie wyskamuj. Więc widzowie, zasubujcie ten kanał, bo lecimy po siedemdziesiąt subskrypcji. Mm, teraz tak.
Zasubujcie!
I wpadajcie na kanał Matiolka, link będzie w opisie chyba. No dobrze, tam piszesz. Mm, w ogóle ten piecyk się przyda przenieść do domku.
No.
No. Dobra, gdzieś ten piecyk się tu walnie. Dobra. W ogóle mam bardzo dużo piecyków. To jest dobrze. Matiolek za niedługo wbija. Za ile wbijesz?
No, powiedzmy za dwie minuty.
Ile masz tego? Ładny procent.
Yy, ja, ja siedemdziesiąt osiem.
No to dwie minuty?
No, dwie minuty.
Chyba kurde. Dobra, ogólnie mamy tutaj takiego dobrego villagera, już wam go pokazywałem. Ale on normalnie jest zarąbisty. Przecież szesnaście strzał, że jest za jednego emeralda. Zrobisz sobie łuk i możesz iść do endu. End, do endu pewnie potem pójdziemy. Mieliśmy tam pomysł, żeby tam zamieszkać, ale no wszystko w swoim czasie się okaże. A ty miałeś trzydzieści sześć strzał?
Yy, ja?
Bo były takie dwie skrzynki. Jedna... Jedna była w naszym domu.
Ty mi dałeś strzały na odcinku.
No, nie pamiętam ile.
Mm, ty mi dałeś chyba z czterdzieści?
Dobra. Nie, ja ci dałem mniej.
trzydzieści może.
Nawet nie, ja ci dałem szesnaście może.
Nie. Dałeś mi z trzydzieści.
Ja mam jeszcze swoje śnieżki, które wykopałem w ogóle na samym starcie kloca. Czy trafię? No dobra, na główkę. W ogóle jak budowałem ten dom, to miałem taką sytuację, że pa-, w jednej stronie domu padał mi jakby śnieg, a w drugiej deszcz.
Aha. No nie wiem.
Czy ja tu mam jakieś strzały? Czy ja mam tylko te szesnaście? Nie, coś mi tu nie pasuje, miałem wię-, więcej strzał. To chyba tam są moje strzały. Bo jakoś nie widzę tych moich strzał, a miałem na pewno strzały. Bo tu są moje zwierzęta.
Mhm.
Będzie trzeba je powybijać. No ja się ja idę spać.
No.
Z wykrzyknikiem. Dobra, no. Kiedy wbijasz?
O kurde, głośno mam Minecrafta.
A jak, ile masz ten... Tak jakby tych procentów?
No już mi się naładował. Znaczy mam.
No to wbijaj.
Tylko muszę coś zrobić na chwilę.
Ym.
Na Discordzie.
Dobra. Ja idę ten. W ogóle ja idę zobaczyć, czy mamy jeszcze jakichś wieśniaków, bo nie wiem, czy ja wszystkich na pewno sprowadziłem. O, jest. Jestem tu z pracą. Gościu, jaką ty masz pracę? Masz za dwadzieścia jeden... Za trzy emeraldy masz tą siekierkę żelazną. O to! Właśnie my nie wzięliśmy tego też. A nie, ja mu zniszczyłem pracę, dobra. A mam łódkę w sumie, to, go, to ich się weźmie. Trzeba jednego z nich wziąć.
Dobra.
Wsiadaj do łódki.
Czekaj, to, to już zaraz wbiję.
No nie, kurczak. No głupi kurczak. O, dołączyłeś, dobra.
No. Ej, dlaczego ja jestem na spawnie?
Dobra, ja... No bo ty byłeś wtedy jako Matizerolek.
Serio?
No.
Dobra, to ja wbijam jako Matizerolek.
Ale ja skąd ty wbijesz?
No, Matizerolek.
No ja nie mogę.
Ale to się właduje od razu.
Wiem, ale chodzi mi o to, że biorę villagerów, wysiadam z łódki, a mi drugi się wpieprza.
A, no spoko.
No chodź tu.
O!
Dobra, wkurzyłem się trochę. Ale jest git. Muszę tam jakoś wjechać teraz tylko. Płynę sobie w ogóle łódką. Za niedługo musisz wbijać. Bo już sześć minut odcinka trwa. Może na jakiś tam koniec wbijesz.
A ja już wbijam.
No to wbijaj. Jeszcze tak pięć minut odcinka będzie. No to...
No i już jestem chyba.
Masz itemy?
Czekaj. Mam, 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 mam. No mam czterdzieści pięć strzał.
A, no to te pięćdziesiąt będzie moje w takim razie. O, siema. Musimy go tam prze...
Jakie pięćdziesiąt? No dobra.
Musimy go...
Trzeba go włożyć.
Czekaj, trzeba go tam...
Co?
Mm, czekaj, musisz tam wjechać. No, wjeżdżaj. Dobra, teraz... Musisz, czekaj, teraz z łódki.
Czekaj, teraz muszę skręcić.
Teraz z łódki po prostu możesz wyjść.
Nie, patrz. O, i teraz trzeba go tak jakby...
Dobra, jedź z nim. Ja mam ten, ja mam posesję. Ej, tam jest zablokowane. Czekaj, czekaj!
O nie, jestem w bloku!
Czekaj, czekaj!
Zniszcz ten blok, bo mi H P zadaje! Ja ginę. Jeju, ja ma... Ja ma...
<laughs> Ja nie mogę, Mateusz, to sobie problemy robi.
Dobra. Ja prawie zginąłem.
Gościu.
Gdzie mam go dać?
Czekaj, ja za chwilę zrobimy jakąś dziurę. Tam na niego. Zrób tam gdzieś jakąś dziurę. Bo ja wiem, bo ja mam posesję. Tą taką, wiesz, gdzie co jest w kowalu. Czekaj. Chodź z nim, chodź z nim.
No gdzie no?
Albo w sumie, dobra, weź go gdzieś tu zostaw w łódce.
Dobra, ja to ja pójdę do cave'a jakieś kurde diaksy zrobić.
Ej, jesteś? Czemu on nie jest, on nie ma pracy, tak jakby ja mu dałem to coś.
Ja idę se diaksy do cave'a pokopać.
Ej, no gościu. Spoko, idź kopać. Mi też możesz coś tam wykopać.
A, tutaj zrobiłeś sobie takie miejsce. Spoko, na jakieś itemy. A weź, że... A, dobra. Już.
Co?
I tutaj jest cave, ale już chyba bardziej zlutowany, to ja pójdę niżej trochę.
O kurde, villager spadł tu.
Dobra, ja... Ej, ja nie mam tarczy. No trochę źle. A żelazo? Też se żelazo wykopię.
No, wykop też żelazo.
Ej, nie ty tam w bazie taki pokoik zrobiłeś? Tylko po prostu tu.
Dobra. Jaką on ma ofertę? Co ty gadasz? Nie, to jest chore, jaką on ma ofertę. Czekaj, jeszcze raz, zniszczę mu to.
Jeszcze raz mu dodaję.
Kurde, no Minecraft mi daje sześćdziesiąt F P S.
dziewiętnaście tego za... dziewiętnaście tych emeraldów za enchantowany miecz.
Ej!
To jest hit.
Michuzyxxx!
No.
O, ej, a jak to się robiło z lapisem?
Że tam jakoś ten... Mm, mm, że tam na południe chyba kilka kratek musisz w dół się podkopać i tam są diamenty.
Bo ja mam lapis. Bo u mnie i na dół gdzieś. Trzy kratki gdzieś na dół, to ja sobie rozkopię, bo nie chce mi się sprawdzać.
Dobra, za chwilę...
Raz. Kolejny lapis, dobra, to raz, dwa, trzy.
Za chwilę kończymy.
Raz, dwa, trzy.
Idź tam.
No i tutaj nie ma. Tu nie.
Nie wiem.
Czekaj, nie, bo ja nie sprawdzam południa ani tego, tylko sobie po prostu tak robię.
Dobra, widzę, że ten gościu się nie nadaje na villagera.
Ja będę kopał tak jakby wokół tego.
Nie, no to jest jakiś głupi villager. A temu da...
No, głupi, głupi.
Gościu, dwadzieścia osiem y, tych emeraldów za... Z,
Dobra, walić te diaksy.
za siekierę.
Co?
O, dobra. O!
Dobra.
Ej, mamy dobrego villagera, dobra, i mamy dwóch łówcy. Dobra, widzowie. Do następnego odcinka z Kloca, z Matiolkiem. Za niedługo się pewnie...
Naura.
Za niedługo się pojawi, może jutro. Nie wiem, zobaczymy.
No, może jutro.
No, nagramy z chęcią z Matiolkiem i do następnego odcinka i siema.
Naura.